Jeżeli szukasz cudów Antoniego, spojrzyj na cały okrąg świata tego.
Ogromna radość przepełnia nasze serca, że mogliśmy tu na Bystrem w Zakopanem doczekać tej chwili, takiego zaszczytu i honoru. Gościmy w tej uroczystej chwili naszych dostojnych gości, którzy przynoszą nam jakże wspaniałą wiadomość o ogłoszeniu naszego kościoła sanktuarium świętego Antoniego Padewskiego. Wnętrze naszego kościoła zdobi główny ołtarz wykonany w drewnie modrzewiowym przez zakopiańskiego rzeźbiarza pana Pawła Szczerbę. Dedykowany jest świętemu Antoniemu z Padwy z roku 1951. Pan Paweł Szczerba, ten rzeźbiarz, tydzień temu odszedł do Pana, zmarł w wieku 97 lat, nie doczekał już tej uroczystości, a z pewnością cieszyłby się bardzo, że święty Antoni, którego wyrzeźbił, którego nam dał, ofiarował tu do tego kościoła, dostępuje takiej godności, jak również cały Kościół.
Okrąg świata tego, poznasz, jak słynie w każdej krainie i ciebie Jego ratunek nie minie. O święty Antoni, o święty
W świetle ostatnich wydarzeń, jakie targają naszą ojczyznę, widzimy, jak bardzo właśnie ta postawa, którą uczy nas święty Antoni Padewski, jest nam wszystkim potrzebna. Nie lękać się Chrystusowej Ewangelii, z radością głosić ją światu, z radością i miłością i cierpliwością. Nie tracąc nadziei, że nawet ci, którzy są, jak się wydaje, daleko, że nawet ci, którzy z taką wrogością odnoszą się do symbolów chrześcijańskiej wiary, kiedyś na wzór świętego Piotra powiedzą do Chrystusa: Panie, ratuj, bo giniemy.
Jak słynie w Każdej krainie.